Teraz doktora Jerzego Sowę, który przedstawi nam kolejną prezentację Jakość powietrza, a istniejąca infrastruktura polskich szkół, czyli gdzie jesteśmy teraz. A ja muszę niestety na tą stronę. Dobra.
To ja może drogą wstępu po pierwsze chciałem bardzo podziękować pani marszałkini Biejat, że otoczyła tę zagadnienie swoim patronatem. I temat funkcjonuje w Polsce od wielu lat, ale chyba na tak wysokim poziomie jeszcze chyba po raz pierwszy. Również bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie i wszystkim Państwu witam i mam nadzieję, że skorzystają Państwo dość dużo z tej konferencji. Zostałem poproszony o przedstawienie tematyki jakości powietrza, a istniejącej infrastruktury polskich szkół. Pierwszy slajd ma czarne tło i chyba niestety tak trochę w tematyce mojej wypowiedzi też będą czarne kolory przeważały. Zacznijmy na szybciusieńko. Jaka jest ta jakość powietrza? Spróbujmy powiedzieć. Mówiliśmy generalnie, że zła, ale spróbujmy ją przedstawić. Nie ma badań tak robionych kompleksowo, żeby był to jakiś wymóg na przykład co 2 czy 3 lata we wszystkich szkołach albo w wybranych szkołach, albo w województwach. W związku z tym trzeba posługiwać się badaniami naukowymi. Na ogół w tekstach są prezentowane wyniki z 2, 3, 4 szkół, badania interwencyjne, badania przy jakiejś modernizacji, co powoduje, że to są jakieś efekty jednostkowe. Ja pozwoliłem sobie wykorzystać własne badania, bo to mi najłatwiej zrobić, ale one też mają jedną cechę, to jest badanie 28 losowych wybranych warszawskich szkół. To były dzielnice Śródmieście, Mokotów i Żoliborz. To było po pierwszej fali termomodernizacji. Chcę powiedzieć, że oczywiście też pojawiają się takie uwagi, żebyśmy byli w stanie coś zmierzyć. Otóż chciałem powiedzieć jasno, jakość powietrza mierzy się metodami pośrednimi. Albo mierzymy intensywność wentylacji, ale w przypadku stosowania wentylacji grawitacyjnej to jest jeszcze bardziej skomplikowany pomiar, gdyż mierzymy tak naprawdę, interpretujemy zmienność stężeń dwutlenku węgla. I gdybyśmy to tak przedstawili, to widzą Państwo z takich wykresów, które są po lewej stronie, gdzie ta dość szybko zmienia się Zmieniają się stężenia dwutlenku węgla. Tutaj zrobiłem zestawienie, taki rozkład, histogram, jakie były te najwyższe stężenia. I proszę zwrócić uwagę, w tych 28 szkołach najwyższe stężenie pod koniec, kiedy uczyły się tam dzieci, to było ponad 4000 ppm-ów. Jednocześnie w prezentacjach wcześniej, które prezentowała pani profesor Morawska, czy pani doktor Gasperowicz, czy Paweł, pojawiały się sformułowanie, że tam powinno być około 1000, więc jest to 4 razy więcej. W naszych badaniach robiliśmy również badania zanieczyszczeń chemicznych. Jest ich bardzo dużo, co pokazywano. Paweł na przykład pokazywał taki slajd, gdzie było widać, że tam jest około 100 związków. Na potrzeby inżynierów robi się to poprzez tak zwaną całkowitą liczbę lotnych związków organicznych, czyli ile sumarycznie tych związków jest. Tu jest to skrótem TVOC z języka angielskiego. No i znowu chciałem pokazać mniej więcej taki rozkład, gdzie widać, że na szczęście nie było tak bardzo źle, bo te rekomendowane poziomy to jest mniej więcej 200 lub 300 mikrogramów na metr sześcienny w zależności od badaczy, ale nagle okazywały się takie szkoły, gdzie było to rzędu powyżej 1500 czy... Od razu chcę zapytać, gdyby ktoś mnie zapytał, co to za szkoły i co to za stężenie, to powiem od razu. W jednej szkoły to były pastowane podłogi, które powodowały, że nawet badacze nie mogli tam, że tak powiem, dobrze wysiedzieć, bo nie dało się, więc dziwię się, że tam dzieci mogły ileś godzin spędzić. A w drugim to były po prostu bardzo, ale to bardzo śmierdzące mapy wydrukowane na jakimś podkładzie plastikowym, które w pracowni historycznej były.
Tak. No halo, halo.
Halo, halo, coś nie odbierasz. Przyjeżdża kurier.
A to tutaj chyba nie.
Dobra.
Okej. To chyba nie tutaj.
Dobrze, dziękujemy. Ja bym poszedł dalej, przepraszam. I na podstawie tej interpretacji powiedziałem takich badań, zastanawialiśmy się, jaka jest intensywność wentylacji. Przy czym do tej interpretacji można użyć tylko wyników, kiedy nie ma dzieci w sali, kiedy okna są zamknięte. Prowadziło nas to do takich wniosków. Jeżeli w klasie szkolnej wentylowanej w sposób naturalny, wentylacją grawitacyjną, są zamknięte okna, to strumień powietrza dla jednego dziecka wynosi 2, 4, 6 metrów sześciennych powietrza na godzinę. Mówiliśmy, minimum polskie według polskiego prawa to jest 20 metrów sześciennych powietrza na godzinę. Zalecenia, których tutaj się pokazywały, sięgały wartości dużo wyższych. A więc mówimy, że jesteśmy w granicach czasami 20% normy. Otwarcie okna na ogół to jest albo dopuszczenie zanieczyszczeń z zewnątrz, Tak jakby chociażby podniesiony tutaj był już ruch samochodowy albo hałas uliczny, który uniemożliwia dydaktykę. Nauczyciele nie są w stanie uczyć, na przykład jeśli będzie tam gdzieś niedaleko linia tramwajowa albo coś takiego. W jednej jedynej szkole strumień powietrza był ponad 20 metrów sześciennych. Od razu powiem osobom, które są z Warszawy, stara przedwojenna szkoła na Powiślu na ulicy Drewnianej miała kłopoty ze znalezieniem odpowiednich okien o bardzo dużych wymiarach, w związku z tym nie była poddana termomodernizacji i ona jako jedyna wyszła tutaj ciekawie. Co jest naszym problemem? Otóż tak naprawdę Polska pod koniec lat 50. wymyśliła system szkół tysiąclecia. I od razu chcę powiedzieć, że to był genialny, fantastyczny, pozytywny program. W tamtym czasie stwierdzono, że te szkoły muszą być tanie, typowe i tak dalej. W związku z tym, jak Państwo widzą, mniej więcej zdjęcie z jednej z przykładowych szkół, mniej więcej dwu, góra trzykondygnacyjne budynki, wielkość klas 40-50 metrów kwadratowych. Wtedy zakładano liczebność 40 uczniów w jednej klasie. Dawało to zagęszczenie około 1 metra kwadratowego do 1,5 metra kwadratowego powierzchni podłogi na jednego ucznia. Inżynierowie, którzy zajmują się projektowaniem wentylacji, klimatyzacji, jeżeli zajmują się biurem, to mają 8 metrów kwadratowych, czasami 10 metrów kwadratowych powierzchni podłogi na jednego pracownika. Na salach konferencyjnych czasami jest to 3 metry, 4 metry kwadratowe podłogi na dzieci. To jest bardzo specyficzne miejsce klasy. Ogromne zagęszczenie, bardzo bliski kontakt, duża ruchliwość, niewielka powierzchnia. Z punktu widzenia technicznego jeden z najtrudniejszych przestrzeni, żeby zapewnić właściwą jakość powietrza. Druga rzecz, którą chciałem podkreślić, że na początku, stosując system wentylacji grawitacyjnej, okna w tych szkołach wszystkich musiały być nieszczelne. Były przewidziane, że muszą być nieszczelne. Okno było elementem, przez który napływało powietrze do szkół. W ramach termomodernizacji czasami dostaliśmy w Polsce od wielu zagranicznych ekspertów: wymieniajcie okna na nowe, szczelne. Tylko że w tamtych krajach, w których robiono tą, z których pochodzili eksperci, oni mieli wentylację mechaniczną, w związku z tym nieszczelne okno to była jakaś strata energetyczna. Natomiast u nas to był system, który był odpowiedzialny za dostarczanie powietrza. Wymiana okien jest związana z tym, że wprowadzamy co najmniej nawiewnik powietrza, czyli rozszczelniamy to okno, czyli w miejscu okna nieszczelnego wprowadzamy szczelne, ale z pewną dziurą, którą i tak powietrze się musi dostawać. Tak samo hałas i zanieczyszczenia. W związku z tym niewiele to rozwiązuje. Innym elementem jest to, że w Polsce po latach jakichś tam, nie wiem, przedwojennych uważano gruźlicy, uważano, że muszą to być bardzo słoneczne pomieszczenia. Klasy szkolne zlokalizowane są od południa, południowego wschodu, południowego zachodu. Przy bardzo dużej powierzchni przeszklenia naturalnie wyeksponowane są na silne zyski ciepła i na przegrzewanie.
Wentylacja grawitacyjna, niektórzy są wielcy zwolennicy tego rozwiązania, ale proszę pamiętać, zawsze zwrócić uwagę, w jakim kraju jest to mówione, w jakim klimacie jest to mówione, w stosunku do jakich pomieszczeń jest to ogłaszane. Ta wentylacja działa w funkcji zmiennych parametrów klimatu zewnętrznego. W zależności od temperatury zewnętrznej, czy jest minus 20, czy jest plus 12, czy jest plus 20, w każdej chwili intensywność wentylacji będzie inna. W zależności od tego, czy wieje wiatr, intensywność jest inna. To pierwsza uwaga. Druga bardzo silnie zależy od wszystkich elementów konstrukcyjnych, liczby kanałów wentylacyjnych, właśnie szczelności okien i tak dalej. Jest inna na każdej kondygnacji. Nie jesteśmy w stanie filtrować tego powietrza, więc z zewnątrz przedostaje się takie powietrze, jakie ono tam jest. Wielkim plusem dla wszystkich takich no, niezwiązanych z pogłębioną analizą jakości powietrza jest to, że to jest system, który wymaga najmniejszych nakładów inwestycyjnych. I to powoduje, że przy braku środków próbuje się wprowadzać ten system. Ten system w zasadzie jest w stanie spełnić te funkcje wentylacji tylko na terenach, które mają bardzo dobrą jakość powietrza zewnętrznego, bez źródeł hałasu zewnętrznego i wymagają bardzo dużej interakcji z ciągłym rozszczelnianiem i doszczelnianiem okien, żeby dostosować intensywność wentylacji do zmieniających się warunków zewnętrznych. W przypadku szkoły jest to praktycznie nierealne. Tu chciałem przedstawić slajd, jak to się dzieje, że tak nieefektywny system wentylacji jesteśmy w stanie stosować w polskich szkołach. Jeżeli weźmiemy warunki techniczne, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie, to jest rozporządzenie ministra infrastruktury. W jednym z głównych paragrafów 148 mówi, że wentylację mechaniczną należy stosować w budynkach wysokich i wysokościowych i uwaga, oraz we wszystkich innych budynkach, w których zapewnienie odpowiedniej jakości powietrza nie jest możliwe za pomocą wentylacji grawitacyjnej lub hybrydowej. Otóż ja Państwu mówię, że zapewnienie odpowiedniej jakości powietrza w szkołach przy pomocy wentylacji grawitacyjnej lub hybrydowej jest niemożliwe, w związku z tym ta wentylacja na podstawie tego przepisu w ogóle nie powinna być tam stosowana. Jeżeli ktoś się podpisuje pod takim stwierdzeniem, że w szkole zrobi wentylację grawitacyjną, to są dwie możliwości. Albo nie ma świadomości, czyli no raczej niedobrze to świadczy o jego kompetencjach, albo poświadcza nieprawdę.
To jest w tym momencie, kiedy już byśmy stwierdzili, że chcemy mieć ten system jakiejś działania wentylacji, to jak intensywna powinna być? Tu jesteśmy odsyłani do polskiej normy, która mówi, że to powinno być 20 metrów sześciennych powietrza dla każdego dziecka. To nie jest tak dużo, jak było w tych różnych normach. W przedszkolu może być to w żłobkach i przedszkolach zmniejszone do 15 metrów. Ale jak podaje się jakikolwiek strumień, to ten strumień powinien być mierzalny. Zaczęła tą myśl, rozpoczęła pani profesor Morawska. Jeżeli robimy jakiekolwiek prawo, to powinniśmy móc to weryfikować. Otóż w przypadku wentylacji mechanicznej jesteśmy w stanie to zmierzyć. W przypadku wentylacji grawitacyjnej są to skomplikowane pomiary pośrednie polegające na interpretacji zmienności i w zasadzie nie wiemy w danej chwili, jaka to jest intensywność powietrza. No i już ostatni element. Być może można by poszukiwać jeszcze takiego zabezpieczenia w takim rozporządzeniu, który mówi o formie i zakresie dokumentacji technicznej, dokumentacji projektowej. Jest tam napisane, że należy napisać, jaki system wentylacji jest przewidziany, natomiast nikt tam nie napisał, że należy obliczeniowo wykazać, że ta wentylacja działa. I reasumując, w większości dokumentacji technicznych szkół pojawia się zapis zrobiony przez architekta: w budynku przewidziano wentylację grawitacyjną. To jest kropka. Nie ma liczby nawiewników, liczby kanałów, wysokości. Mało tego, żaden architekt nie jest w stanie tego policzyć. Dlatego robi się to metodami symulacyjnymi, a nie prostymi. Jest to trudniejszy system do zaprojektowania niż system wentylacji mechanicznej, którego unikamy. Korzystając z obecności przedstawicielki Ministerstwa Zdrowia, tak się trochę w tą stronę pokłonię, chciałem powiedzieć, że pewnym problemem, jeśli już mówimy o zanieczyszczeniach, istnieje pewne zarządzenie Ministra Zdrowia i Opieki Społecznej. Tutaj specjalnie zrobiłem wydruk z ISAP-u, który mówi, że to jest akt obowiązujący. I zwrócę Państwu uwagę, że jest to zarządzenie, ani rozporządzenie, ani ustawa, więc zarządzeń już teoretycznie według polskiej konstytucji mieć nie powinniśmy. 20 chyba 7 lat już minęło od tego czasu, a my nadal nie poprawiliśmy tego zarządzenia. Mało tego, ono jest już nieaktualne merytorycznie. To jest zestaw 32 substancji, co do których mamy we wszystkich pomieszczeniach podane dopuszczalne stężenie, ale połowa z tych substancji już została wyeliminowana, jak gdyby z przemysłu nikt już ich nie robi. Natomiast jest wiele substancji, które powinny się tam znaleźć, a ich nie ma. Niedawno była nowelizowana jedna z norm 16798. W Polskim Komitecie Normalizacyjnym uznano, że nie można się odnieść do tego zarządzenia, tylko grupa ekspertów wymyślała jakieś własne stężenia. Moim zdaniem po 27 latach od uchwalenia Konstytucji najwyższy czas, żeby takie zarządzenie zmienić. Ponieważ przedstawiłem Państwu wyniki z roku 2000, ktoś mógłby powiedzieć, że to są stare wyniki, się dużo zmieniło. Chciałem powiedzieć, że za chwilę będzie prezentacja programu Wentylacja dla szkół i domów. I tutaj autorzy są, za chwileczkę powiedzą. Chciałem tylko powiedzieć, że wystarczy zajrzeć do tego raportu i zobaczyć, że tam było 5 sal edukacyjnych badanych. Wyniki są bardzo podobne, jeżeli chodzi o stężenie dwutlenku węgla, intensywność wentylacji. Natomiast chcę powiedzieć, że o ile w roku 2000 nie zajmowaliśmy się pyłem zawieszonym PM2,5, bo wtedy nie było dobrych i tanich czujników, które mogły to zmierzyć, to w tej chwili oczywiście pojawia się nowy problem PM2,5, bo on jest główny odpowiedzialny za utratę naszego zdrowia. O tym programie powie już kolega. Pozwoliłem sobie w swojej prezentacji, nie wiedząc, że tutaj będzie uwaga pani doktor Gasperowicz o oczyszczaczach. Ja powiem, jeżeli wchodzę czasami jako poproszony o jakieś konsultacje w szkołach czy w przedszkolach, widzę bardzo dużo takiego sprzętu, ale czasami wywołuje on moje przerażenie, gdyż na przykład znajdują się tam lampy promieniowania UVC, które jak Państwo wiedzą są szkodliwe zarówno dla oczu, skóry i tak dalej, nigdy nie powinny być włączane w obecności osób. Są najróżniejszego typu jonizatory powietrza, które generalnie jonizują, ale prowadzą do formowania się nowych cząstek PM2,5. I takie badanie profesora Jimeneza, który pokazał w kontekście covidowym, zestawił może 10 rodzajów oczyszczaczy powietrza i powiedział, że gdyby miały dać ten sam efekt redukcji zakażeń, to powiedział, że niektóre z nich, na przykład różnego typu elektrostatyczne czy tam jonizacyjne, powodowałyby więcej przypadków śmiertelnych na skutek pojawienia się pyłu zawieszonego, niż uchroniłyby potencjalnych osób zagrożonych. A więc tutaj moim zdaniem no, mamy pewną dziurę, to znaczy szkoły, dyrektorzy szkół, władze lokalne są pozostawione trochę bez takiego przewodnika. Co stosować, czego unikać, na co zwrócić uwagę, jakie intensywności powinny być. Ja również wspieram stosowanie tego typu urządzeń i znam przypadki, gdzie bardzo dobrze zadziałały, ale tylko wybrane rodzaje. I pozwolę sobie powiedzieć, ponieważ no, zajmuję się tą tematyką prawie 30 lat. To nie jest powód mojej dumy, że tak wcześnie, 30 lat temu wiedziałem, że ten problem jest. To jest problem frustracji, że od 30 lat zajmuję się tematyką, która nie jest rozwiązana. I dlatego zostawiłem tutaj pewien taki... Dlaczego moim zdaniem to się nie udaje? Dlatego, że są jednostkowe akcje. Czasami jakieś ministerstwo, czasami jakaś organizacja próbuje to rozwiązać, a moim zdaniem minimum to jest długofalowa współpraca 5 resortów. Używam nazw nie takie, jakie są w danym rządzie, bo rząd się formuje, nazwy ministerstw się zmieniają. Ja używam tutaj ministerstw, powiedzmy, infrastruktury, edukacji, zdrowia, środowiska, finansów. Takie jak to będzie. Zakładam, że przy wspólnym działaniu, w jakiejś zgodzie, która trwałaby lat 10 lub więcej, gdyby Ministerstwo Infrastruktury zajęło się warunkami technicznymi, rozwiązaniami technicznymi dla szkół, Ministerstwo Edukacji sposobem organizacji zajęć szkolnych, liczebnością klas, przerwami i tak dalej, Ministerstwo Zdrowia określeniem dopuszczalnych poziomów zagrożeń i efekt, jak zrobić to w czasie pandemii, Ministerstwo Środowiska zaczęłoby traktować środowisko zewnętrzne i wewnętrzne w ten sam sposób. To znaczy WHO ma te same wytyczne dla ekspozycji, bo tym samym powietrzem wdychamy. I tutaj jest ten link do tego, które powiedziała pani radna Glisman, że jest w programach termomodernizacji, nie widzimy wentylacji. Ministerstwo Środowiska w dobrej wierze, jak rozumiem, mówi, zróbmy termomodernizację, ale coś tutaj jest nie tak. I gdyby widzieli, że środowisko na zewnątrz i wewnątrz jest takie samo, to może by ukłonili się w stronę wentylacji. No i Ministerstwo Finansów, przedstawiciel Zrzeszenia Miast Polskich, mam nadzieję, że dobrze powtórzyłem nazwę, powiedział, że chodzi o finanse. Też uważam, że chodzi o finanse. Wymyślenie prawa, które zrzuciłoby na władze samorządowe finansowanie tych projektów, to w zasadzie szkoda się zajmować, bo władze samorządowe nie podołają tak dużym inwestycjom i tu musiały być jakieś mechanizmy finansowe. Dziękuję bardzo za uwagę.